Witam Was, drogie znaki wody, w czytaniu tygodniowym dla Was. Jest to czytanie na tydzień piętnasty od szóstego do dwunastego kwietnia. Przypominam tylko, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. A i zawsze warto sprawdzić swój ascendent, czy czytanie rezonuje, czy nie rezonuje. Ten ascendent sprawdzić sobie zawsze warto. I przechodzę już do raków. Co dla raków na ten tydzień piętnasty? Od um, szóstego do dwunastego kwietnia. Co dla raków? Co dla raków? I patrzymy. Kochani, dużo możliwości dla Was w tym tygodniu. Fajne impulsy z zewnątrz lub Was, e, czyli od wewnątrz, że tak powiem. E, tutaj będzie Was energia do działania, do tego, żeby coś stworzyć, coś w końcu zrobić, coś, co może odkładaliście. E, odrzucacie tutaj wszelkie wątpliwości w tym tygodniu e, i zaczynacie działać bez żadnego ale e, lub bez e, jakiejś e, myśli, że coś może później e, nie tak, że coś się nie uda. E, jest tutaj um, takie pozytywne zawzięcie się um, i pozbieranie się w sobie, zebranie się w sobie e, i, e, i wychodzicie z działaniem. Są to dobre działania. Być może w uczuciach tutaj ktoś e, będzie chciał coś zadziałać. Um, być może u niektórych pojawi się taka chęć e, jakichś romansów, jakiejś fajnej wymiany wiadomości z kimś, e, komunikacji. A, a więc tego typu um, rzeczy w tym tygodniu będą dla Was ważne. Komunikacja z kimś i tutaj jakieś działania z tym związane. E, po prostu chcecie coś przeżyć, e, coś fajnego e, tutaj w tych sprawach emocjonalnych i to będzie takie główne wasze um, zajęcie w tym tygodniu. I tutaj mamy na końcu kartę dwójki e, denarów. O czym ona nam mówi? O tym, że mamy wiele możliwości tak naprawdę. Czyli myślę, że w tych, w tym, w tych e, kwestiach emocjonalnych macie tutaj duży wybór, e, duży wybór, nie tyle duży wybór, co no może niektórzy mają duży wybór, ale myślę, że macie dużo tutaj jakichś fajnych um, propozycji, możliwości i możecie się tym bawić. I w tym tygodniu się tym bawicie, wy, wy to kreujecie a tak naprawdę swoje to życie uczuciowe i um, i tak to mi wygląda. No jeśli tutaj nie randki, nie romanse dla kogoś, to e, po prostu jakieś działanie, które przysparzy Wam dużo szczęścia, dużo radości. E, czyli zwróćcie uwagę na to, co chcecie zadziałać w tym tygodniu, bo ma to um, dużą szansę spełnienia, dużą szansę na pozytywne zrealizowanie wszelkich tutaj um, no, wszelkich planów, wszelkich waszych e, myśli. A do kogoś może się ktoś też odezwać, jakaś osoba, z którą wiązaliście jakieś e, romanse lub jakieś znajomości. Ktoś tutaj może się odezwać do was. E, I wy możecie trochę wpaść w energię mi, energię um, niezdecydowania, trochę wątpliwości. Dlaczego? Bo tutaj macie swoje życie teraz i nagle ta osoba się pojawia i co? I wy e, zaczynacie um, się zastanawiać, macie swoje poukładane życie i teraz ta osoba przychodzi. Co prawda ciężko jest wam się jej oprzeć, ale z drugiej strony myślicie, no mam to życie, jakie mam teraz i e, czy chcę coś zmieniać, czy e, gra jest warta świeczki. Takie myśli was mogą e, na, e, nawiedzić. I, i nad tym możecie się zastanawiać. Zaraz zobaczymy, jaka jest rada, co tu robić w tej sytuacji. Jaka jest rada dla raków? Na tą sytuację, jaka jest rada dla raków? Czyli tutaj będą jakieś decyzje być może u niektórych, ale na działanie, no oferty są, propozycje, możliwości i wy musicie tym e, zadziałać, czyli macie możliwości, po prostu nimi żonglujecie. A dużo, dużo tutaj będzie e, możliwości dla wielu z was. E, fajnie, dobrze się zadzieje, a w jakiej kwestii to już sobie to sami dopowiedzcie, bo każdy z was wie najlepiej, jaka to kwestia je, będzie w tym tygodniu. A, a może niektórzy się nie spodziewają nawet, e, że ktoś się pojawi. Może u niektórych nawet jakaś pierwsza miłość by tu wróciła. Ktoś to taki, to wasze serce po prostu skradł wam i, i teraz się pojawia i tutaj jest dylemat. Zaraz zobaczymy, jaka rada dla was. Jaka rada dla raków na tę energię. Królowa e, kielichów, moi drodzy. No to jak się ktoś pojawi, to tutaj warto tutaj um, być może się e, jednak nie blokować, a wejść e, w to, zaangażować się, w sensie dystans trzymamy początkowo, tak, ale e, bez obaw takie, po prostu bez obaw, e, w sensie um, nie udawajcie nic, po prostu bądźcie tacy, jacy jesteście, nie udawajcie niczego, nie wymuszajcie niczego, e, pozwólcie waszym uczuciom mówić za was, tak, i tymi, tym uczuciem się kierujcie, kierujcie się tym uczuciem serca. E, Kielich, królowa kielichów, która kieruje się e, swoim sercem.
Swoją miłością, swoją dobrocią i tym się wy kierujcie w tym tygodniu. Macie słuchać swojego serca w tych sprawach emocjonalnych, bo głównie rysują się tu sprawy emocjonalne. Jak ktoś nie ma, no to, um, no to po prostu nie. A co tu dużo mówić. A więc kierujcie się tym, um, tym um, uczuciem serca. E, intuicja też bardzo ważna. Wrażliwość, wszelkie takie najpiękniejsze cechy, które w sobie posiadajcie, niech one was kierują w tym tygodniu, niech one wam podpowiadają, jak zadziałać w danym, um, w danej sytuacji i czy, czy okażcie uczucia po prostu. Nie ma się co blokować. Warto się otworzyć na coś, co idzie. Um, bo może być z tego coś fajnego. A więc okazywanie uczuć jest radą dla was, okazywanie miłości, wrażliwość, empatyczność, naj, najlepsze cechy, jakie w sobie posiadajcie, tym, tym się kierujcie w tym tygodniu i wychodźcie do tego, co wam przynosi życie z miłością. Tak macie to przyjąć, jak królowa kielichów, czyli z pełnią, z pełnią miłości do waszego serca przyjmijcie to, co do was idzie. I jeśli jest jakiś wybór, również intuicja i serce jest waszą e, odpowiedzią na to wszystko w tym tygodniu. A więc jak to wygląda dla was, drogie raki? Piękne czytanie, bardzo piękne czytanie. Super. I przechodzimy do skorpionów. Patrzymy, co dla skorpionów na tydzień piętnasty od e, szóstego do dwunastego kwietnia. Co dla skorpionów? Co dla skorpionów na ten tydzień? Patrzymy, kochani, co dla was. Zbieracie plony czegoś, coś tutaj. I super, i super. O, tutaj to do... Um, mam, widzę przekaz. E, mam, które e, są zmęczone obowiązkami poprzednich tygodni. Tutaj w tym tygodniu ta energia, możecie dopiero odczuć to, e, tą energię zmęczenia e, na całego, ale jest to ta e, matczyność, e, Bardzo kobieca energia w tym tygodniu, a, czyli głównie tutaj dla rodziców, jaki przekaz jest. No głównie dla mam oczywiście. No jest jakieś przemęczenie, zmęczenie obowiązków może jest dużo, tak? Być może w tym tygodniu dojdzie jeszcze więcej, być może dopiero w tym tygodniu czujecie zmęczenie poprzednich, a, mm, poprzednich tygodni. Z każdego tygodnia nazbieraliście tyle buław, że jest wam troszkę ciężko, ale myślę, że jesteście mimo to zadowoleni z osiągniętych efektów waszej pracy, waszego działania, waszego starania. A więc dobrze, czyli widzę tu zbieranie plonów swojej ciężkiej pracy w tym tygodniu dla was, drogie skorpiony. Um, I mamy cesarzową, dobry czas, być może rozmyślanie tutaj u niektórych, um, u osób, które nie są rodzicami, rozmyślanie nad macierzyństwem. Być może tutaj się u niektórych z was, z was może pojawić. I trochę taki tydzień mm, przemyśleń, troszkę może jakiś smutek, może um, będziecie chcieli w macierzyństwie coś tutaj. Widzę u osób, że w macierzyństwie byście nie, nie widzicie jakiegoś spełnienia tutaj, mimo, mimo wszystko. Z jednej strony jesteście zadowoleni, ale coś jeszcze jest a, według was, co, co mogło być lepiej, czego wam brakuje w tym życiu, a w, czy w tej dziedzinie konkretnej. A więc tutaj um, tak to wygląda. A, no ogólnie jest zadowolenie, jest obfitość, jest łączenie e, wszystkich właśnie um, czynników ze sobą do pozyskiwania pięknych efektów. A więc ja to widzę jako zmęczenie pozytywne. Uważajcie oczywiście, żeby nie brać za dużo na siebie, żeby to nie groziło wam jakimś wyczerpaniem energetycznym, czyli po prostu zmęczeniem. Um, ale widzę tu pozytywne, e, pozytywne zmęczenie, wkład macierzyński, który dajecie, e, ofiarujecie sobie, swoim bliskim, e, ile jesteście w stanie zrobić dla nich. E, I tutaj widać, że naprawdę wkładacie w to wiele serca i po prostu te instynkty macierzyńskie was działają i matczyna miłość, e, tą matczyną miłością otaczacie swoich bliskich. Um, tak naprawdę robicie to wszystko z serca, ale czegoś wam może brakować. Mimo to możecie czuć się niespełnieni przez jakiś e, czynnik jed-, jeden. A tak naprawdę um, być może warto po prostu rozejrzeć się dookoła was i dostrzec to, co, e, co macie, lub zastanowić się nad tym, czego wam brakuje i czy na pewno nie ma tego w, w waszym otoczeniu. A więc e, tak to wygląda dla was, drogie skorpiony. Tutaj w sprawach macierzyńskich jeszcze e, widzę taką przestrogę, żeby uważać, żeby czegoś nie przegapić. Czyli jak macie dzieci lub jakieś sprawy domowe, e, teraz dużo się dzieje, tak, stąd to przemęczenie, e, to zwróćcie uwagę na to, czy czegoś nie przegapicie, czy o czymś nie, zapomni- nie zapomnicie. Po prostu, może się tak zdarzyć. E, Możecie popaść trochę w taką energię um, oddalenia się od, od, od świata i przez to możecie coś pominąć. Tutaj może u was, u waszych dzieci coś pominiecie lub wasze dzieci coś pominą, może to jest to. Też warto zwrócić na to uwagę, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, jaka jest rada dla was, jaka jest rada dla skorpionów na tę energię i na ten tydzień. Królowa denarów, moi drodzy. Um, I tak naprawdę co ta karta mówi, e, co wam radzi, żeby zostać w tej energii, w której jesteście, w, w energii e, tej matczynej miłości, tak? Niech ta energia was prowadzi przez ten tydzień. E, tutaj nie, won, e, nie e, jakby pamiętajcie o swoich możliwościach, o swoich talentach, o swoich um, przede wszystkim um, o swoim wkładzie, który dajecie innym i tym się kierujcie w tym tygodniu. Czyli ta energia e, tutaj was e, powinna wzmacniać, czyli same mocne strony wasze, a żadnych tam... Um, bo może niektórzy z was mają takie myśli, że um, nie jesteście wy, wystarczalni mimo wszystko, że um, pomagacie niby, ale że nie jest to wystarczająco, że wasza pomoc nie jest wystarczająca dla innych i że e, nie, nie jesteście w stanie pomóc komuś e, na tyle, na ile byście chcieli lub na tyle, na ile uważacie, że inni by chcieli tego od was, tej waszej pomocy. A tu tak naprawdę jest e, karta, w karcie Radzie pokazuje się, że absolutnie takich e, myśli nie powinniście, nie macie powodu, żeby mieć takie myśli, a więc zostańcie w energii um, królowej e, denarów, czy w tej e, cesarzowej. Um, może wasza przyjaciółka jest e, gdzieś, macie z nią e, dobry kontakt i do niej, z nią możecie omówić jakieś, um, być może to z nią macie e, jakieś takie odczucie, że, um, że coś jest nie tak. Być może warto z nią porozmawiać wtedy w takiej, e, w tejże e, kwestii. Jeśli ktoś ma taką sytuację oczywiście, to wtedy warto się odezwać do tej przyjaciółki, porozmawiać, wyjaśnić sobie te sprawy. A, lub e, być może dla niektórych to będzie um, matka e, lub po prostu przyjaciółka, być może partnerka. A, czyli tutaj jeśli są jakieś kwestie problematyczne, warto zwrócić się do tej osoby a, w kwestii a, wyjaśnienia tego lub w, e, zwrócenie się do osoby, która Wam w tej kwestii może pomóc. A, ale tak naprawdę nic się nie dzieje.
E, tutaj musicie uwierzyć w siebie i w swoje e, te talenty, czyli w, w, rada Wam zachęca, żeby, zachęca Was do tego, żebyście wyszli z energii e, czwórki kielichów, żebyście nie wątpili, tylko żebyście trwali przy swojej energii, która jest mocna, która jest silna i żebyście w nią nie wątpili. A więc e, wszystkie, wsze, wszelkie Wasze e, możliwości, e, talenty, a wszystko, całą pomoc, którą w sobie macie, nie wątpcie, że jest to za mało lub niewystarczająco, tylko um, unoście się w tej energii po prostu. A więc tak to wygląda dla Was, drogie skorpiony. Również piękne czytanie. A, i przechodzimy do, do ryb. Co dla ryb? Na tydzień piętnasty od e, szóstego do dwunastego kwietnia. Zobaczymy, co dla, dla zodiakalnych ryb. Uff, as kielichów. Czwórka buław i ósemka e, mieczy. Moi drodzy, co dla Was? Dla niektórych może jakaś nowa miłość. A, i tutaj świętowanie um, nowego związku być może. Nie spodziewacie się tego lub e, e, nie jesteście przygotowani na to, że coś takiego może się wydarzyć, ale następuje tu, jest as kielichów, on w większości przypadków naprawdę mówi o tym, że pojawia się nowa relacja na horyzoncie, a, a więc tutaj niektórzy z Was na pewno z tej energii skorzystają i um, jest tu w ogóle energia cieszenia się w, w tym tygodniu, czyli możecie mieć, otrzymywać mnóstwo pozytywnych wiadomości, mnóstwo e, fajnych efektów waszej pracy, waszych działań, być może właśnie w kwestiach e, emocjonalnych najbardziej, e, aczkolwiek mnóstwo powodów do świętowania, do cieszenia się, do radowania się, e, być może jakieś uroczystości, e, e, nie wiem, ktoś może jakieś rocznice będzie obchodził e, w tym tygodniu, e, rocznicę związku, e, a więc jak najbardziej jest to możliwe. E, I teraz tak, to była sytuacja numer jeden. Sytuacja numer dwa to w obecnych związkach, bo tej, żeby osoby w związkach się nie przeraziły, że czy to nowa miłość się pojawi. A u niektórych może oczywiście, ale myślę, że w tej drugiej sytuacji bardziej chodzi o to, że uczucia w waszym związku jakby odżyją i tutaj zacznie się dziać lepiej, jeśli nie działo się najlepiej lub jeśli wdała się jakaś nuda do związku, było oziębienie i ochłodzenie uczuć, to tutaj odżywacie w tym tygodniu i na nowo wraca ta e, fajna e, atmosfera cieszenia się sobą, e, cieszenia się swoją obecnością i po prostu e, tą piękną cechą cieszenia się życia. E, a więc to Was powraca. A u innych zaś e, może pojawić się taka fajna e, wrażliwość w tym tygodniu, będziecie bardzo emocjonalni, a wiele rzeczy Was może wzruszać w tym tygodniu i myślę, że chodzi tu głównie o sprawy rodziny. Ja myślę, że tu w sprawach rodzinnych coś nowego się tworzy, coś jakby, coś nowego przychodzi, nowa, świeża energia. Nie wiem, czy być może u niektórych e, ktoś się rodzi w rodzinie, e, a więc e, jak najbardziej, bo jest tu to e, cieszenie, świętowanie. Z drugiej strony pokazuje mi się ósemka mieczy. O co tu chodzi? E, chodzi o to, że pojawia się jakaś blokada w waszych myślach. Mimo wszystko macie fajną energię na ten tydzień, ale pojawia się ósemka mieczy. I teraz co ona może oznaczać? Niektórzy z was emocjonalnie będą jednak z zewnątrz się cieszycie i radujecie, świętujecie, pokazujecie, że jest fajnie, a wewnątrz coś przeżywacie. To widzę u jednych osób. U drugich osób zaś um, fajne plany się pojawiają, tworzenia czegoś, macie powód do świętowania, ale być może nie możecie czegoś wykonać w tym czasie. Czyli planowo pojawia mi się ósemka um, mieczy jako blokada, jako, dosłownie jako blokada na waszej drodze, która staje. Czyli może być tak, że e, czas będziecie mieli dobry, coś będziecie chcieli zaplanować i to się nie odbędzie w tym czasie, w którym będziecie chcieli, lub nie, nie będziecie mogli zrobić teraz e, tego, o czym myślicie, o czym marzycie. I powód do świętowania jest, lecz jeśli byście chcieli świętować na przykład w szerszym gronie, a czy mm, zaplanować jakąś imprezę, jakieś przyjęcie, coś takiego, to nie w tym tygodniu, moi drodzy, a i być może nie w najbliższym czasie pojawia się blokada. Um, I tutaj jeśli się pojawia jakaś blokada, to nie ma się co dołować i stresować tym, e, czyli że będziecie ciągle o tym myśleć, dołować się, bo i tak nie macie na to wpływu, więc e, cieszcie się tym, co do Was przychodzi w tym tygodniu, cieszcie się z powodów, które e, w tym tygodniu dla Was są do tego, żeby się nimi cieszyć i radować, a wszelkie blokady odpuśćcie sobie, bo i tak nic się tutaj nie zmieni. I trzeba być po prostu przygotowanym na blokady e, ale nie więcej. Nie, nie, nie ma się co dołować tymi blokadami, jeśli one się pojawią, e, tylko po prostu trzeba się z nimi liczyć. Zobaczmy, jaka rada dla Was, drogie ryby, na ten tydzień. Jaka rada dla zodiakalnych ryb na tydzień piętnasty. I mamy tutaj, kochani, króla. Króla kielichów. O czym on mówi? Um, no myślę, że tutaj większość z partnerem będzie miało e, jakiś fajny e, powód do świętowania, jakiś e, naprawdę super powód do tego, żeby coś świętować. I do czego zachęca Was ten król e, kielichów? Do tego, żeby być sobą, e, żeby ufać swoim instynktom, swojej e, intuicji i kierować się swoimi uczuciami w tych kwestiach. Po prostu e, wyjdźcie z miłością do ludzi, e, którzy e, okażą Wam miłość w tym tygodniu, czyli miłość, e, to co do Was przyjdzie, e, oddawajcie wdzięcznością, wzajemnością, e, czyli to jest na zasadzie nie tylko, nie, e, nie tylko brać, ale też dawać, żeby to było w równowadze. E, taki tu widzę przekaz, taką radę widzę dla Was, czyli um, przyjmujcie miłość, którą dostajecie, ale również dawajcie tą miłość w zamian osobom Wam życzliwym, osobom, które Wam tą miłość dają. Kierować się swoim uczuciem w tym tygodniu, swoją intuicją a, i e, bądźcie po prostu pewni tego, że e, to, co myślicie, to, co uważacie i to, co robicie, jest dobre, bo e, jeśli to jest z waszego uczucia, jeśli to jest z waszego serca, to, e, to jest to dobre i nie ma się tu co, e, nie ma co w to wątpić. E, a więc, e, bo tu może jakaś blokada z zewnątrz przyjdzie w osobach, w tej ósemce mieczy, czyli może inne osoby was blokują tutaj w waszym szczęściu, czyli e, byłby tu um, wkład osób trzecich i one wam być może w jakiś sposób wpłyną na was, że a, dadzą wam poczucie niskiej wartości lub w jakiś sposób zaburzą wam cieszenie się czymś tutaj, świętowania, e, świętowanie czegoś. A wy macie być królem e, kielichów, czyli absolutnie nie, nie wdawać, nie, e, nie pozwolić sobie na wpłynięcie e, tej energii, nie poddawajcie się tej energii, tylko bądźcie sobą i cieszcie się, wiedzcie, że macie powód do świętowania, wiedzcie, że macie co świętować, wiedzcie, że e, wasze działania są dobre, czyli e, wszelkiego rodzaju Jakieś uwagi, które przyjdą z zewnątrz, musicie po prostu odsyłać i być pewni, że, że są po prostu one Wam zbędne, do niczego niepotrzebne, a najważniejsze, nie są prawdziwe. A więc taki przekaz dla Was, drogie ryby. Mam nadzieję, że czytanie Wam się spodobało. Jeśli tak, to zachęcam Was do reakcji, jak łapki w górę, komentarze dla nowych e, przybyłych e, widzów, e, subskrypcje również. E, I z góry już dziękuję wszystkim, którzy taką reakcję zostawią i e, widzimy się w kolejnych czytaniach na moim kanale.